Herbatka. Dobra. Tniemy rureczki szalunkowe. Na jaką grubość? Długość znaczy się? Tak, tata, dwadzieścia cztery centymetry.
Cztery, tak? To jest już szerokość bloczka.
Tyle co ma bloczek. Tniemy zawsze od jednego wzornika.
O Jezu, co tu się dzieje?
No co, trzeba najpierw włączyć, a potem próbować ciąć. Piotrek, głupku ty.
Zahaczy wyrwało, nie?
Ty głupku, bubku, widzisz ty? Ale jestem głupia. Ale nic. No nie wyda, wyda. Ten, ten jeden to jeszcze dwadzieścia cztery to ma, a ten odpadł. No, weźmy sobie tu drugi wzornik. Jakieś brzydkie. No, ładnie. Czyli najpierw mierzymy. Nie inaczej. Nie inaczej, słuchajcie, bo można sobie bidy narobić.
No, na wszystko trzeba zwrócić uwagę, nie?
Tak, bo dostałem w czoło. No i dobra. Na razie, na razie starczy ich. Niech sobie tam będą. Deseczki czyścimy. O, tak wygląda jakby pod szalunek. Czyli e, zrobiłem podpórkę. Tu deseczkę, tam deseczkę. Na razie jest przykręcona na wkręty. I chyba powinienem kupić śruby, nie? Takie z kołkami, żeby to dobrze w miarę trzymało. No i tu będą stemple jeszcze. Tutaj takie trzy chyba raczej dam. No zresztą to małe nadproże jest, więc podparłem je, zobaczcie, tutaj takimi ee, kawałkami gazobetonu, bo mam tutaj takich odpadków, to można podeprzeć, tak mi się wydaje.
Nie pytałem jeszcze swojego kierownika. Tu zrobiliśmy. To jeszcze nie podparłem. Ale spokojnie. O, a tak to wygląda, zobaczcie. Nie? Zbrojenko jest podparte w środku. Jedyne co, o czym zapomniałem, to wsadzić rurek, rurki siwe. No, co zrobić? Ale może jak podniosę tu, to może jakoś się tam wsunie. Co tam, nie dam rady. Eee, wychodzi. Tu zrobiłem specjalnie na równo i tam na równo. Tamten bloczek mi trochę opadł, widzi, widać go. No ale co zrobić? Trudno, to już jest przy samym wieńcu, więc tutaj ja to zetrę tam, żeby było później dobrze murować, a na wieńcu tu to się wszystko zgubi, więc będzie ok. I coś chciałem powiedzieć. I co? Specjalnie to robię i to zrobiłem tak równiutko. Będę chciał to sobie wylać tu na równo z tą deseczką, żeby już na niej od razu następny bloczek zacząć murować. Tu będą tylko y, dwie warstwy do murowania, raz i dwa, chociaż nie wiem, czy nawet druga, bo to jakaś belka jest i nie wiem, czy ja przypadkiem tego później nie będę musiał odciąć trochę. Ale to, to później będziemy sprawdzać. Nie. Teraz ma, teściu przygotuje materiał na ten słup. On trochę wykrzywiony, bo go na początku, kurczę, zapomniałem trochę wykrzywić, żeby on tak naprowadzić go, znaczy się. No, ale może jeszcze się da naprowadzić. Nie jest źle, nie? Dobra, lecimy. Dobra, szalunki widzieliście. Mamy wszystko obcykane. Był mój kierownik. Tu będę beleczkę teraz robił, ale oprócz tego montujemy pierwszy pierwszy szalunek. O, systemowy.
Ja tak mówił, że da.
Co?
Nic.
Te, te klocki, te bloczuszki te.
Nic? Z jakie bloczuszki?
Te dystanse.
Tak, trzeba dystanse, no.
Dystans.
Ile? Ze trzy, nie? Więcej nie trzeba, trzeba przeoszczędzić trochę.
Tu dwa. Znaczy tutaj w sumie jest, z tej strony może...
No zobacz, jeden tylko tutaj już odejdzie i u góry.
Dać na razie dwa.
Ja bym dał na górze dwa i na dole dwa.
Trzeba zaoszczędzić, przeoszczędzić.
Ale tam przeoszczędzić. Generalnie fajnie to wygląda, nie? Jeżeli te, te blaciki.
No, wygląda fajnie, no.
Trzeba teraz tylko, wiesz, wiertło i tu trzeba przewiercić się.
To, to są pewniaki takie, nie?
No. A czym ja to się przewiercę? No najlepiej wiertłem do betonu.
No nie wiertło masz?
Mam, ale nie wiem, czy aż tak, tak długie.
Mamy wiertarkę. Mamy. Matko Boska. Matko Boska Częstochowska.
To to przecież to na pewno jeszcze kasa.
Jaki mam długi pręt?
I niby nic.
Pręt. Wiertło. Chyba to.
Tak. Gdzie ta cegła?
Dobra.
Tutaj położę. On i tak tego nie będzie sprawdzał.
Jest prąd. I lecimy.
Yy. No tak, zostają. Znaczy to jest odlane z betonu. No. Gdzie jest wiercił?
W ścianie, wiesz?
Poczekaj. Aha. W ścianie?
No.
To ściana nie poleciała.
Nie, bo to jest narożna. A co ty, ty miałeś chyba takie długie wiertło, nie? Te, to, nie masz?
Nie mam takiego długiego. Kurczę. No, zobaczymy. Może przejdzie tak. Trzeba wziąć młotka. Bo ja mam wiertło, wiesz, mniejsze niż ten pręt.
Będziesz walił w ścianę.
Trzymaj to trochę. Przeszło?
Poczekaj.
No i musisz dalej, jeszcze, jeszcze.
Czekaj.
Jeszcze.
Ale trafiam?
Dobra. O.
Basta, basta.
Widziałeś?
Skąd wiedziałeś, że trzeba w tym miejscu wywiercić? Wiem. Projekt.
Właśnie, wszystko było w projekcie. No tu mam takie dystanse betonowe.
Ty, to się nie chce wkręcać. Dlaczego? Dlatego, że przebijałeś przez ścianę, wiesz?
Trzymaj i kręć.
Później na równo na drzwi chyba będzie.
Dasz radę. Dobra. Dobra. O, załatwione. Mamy zaszalowane. Zaszalowane mamy słupeczki. O, tak jak widzicie. No, jeszcze trzeba wszystko poregulować, bo to, to trochę poluzować gdzie niegdzie. Dać te dystanse do mojego kierownika. O, zobaczcie, jakie widzicie. Widzicie to? Betoniki takie na drucikach. Fajnie to wygląda. Super, raz, dwa i zrobione, nie? Dzisiaj jest w ogóle in, inaczej. Dzisiaj przebiegła, że tak powiem, robota, się dużo dowiedziałem. Plan jest taki, że szalujemy i te, no i tak dalej. W projekcie miałem dziś, o, zobaczcie, jak moją ściankę ładnie zatwierdziłem sobie pręciki. I tak będzie tutaj zakotwione to. Generalnie co drugą warstwę. Eee, szalunki są już zrobione, niech one sobie tak leżą. W sumie tak naprawdę to to może oprę o tą ścianę, bo będzie jakiś wiatr czy coś. Okej, niech leży tak. To zaszalowane. Eee, wszystkie okna, które mam tu. Jeden, dwa, trzy i tam cztery. No i pięć jeszcze tutaj w tym pokoiku z tarasem. To wszystko będę musiał o dziesięć centów podnieść do góry, ale to już jutro. O, jak widać, znowu zalane pomieszczenie. Nie ma odprowadzenia. Ale to jutro będę domurowywał wszystkiego. Plan jest taki, że w garażu strop jest niżej o jeden bloczek, to nic się nie zmienia. Ale miało być tutaj, według mnie miało być trzynaście bloczków, ale dzisiaj z kierownikiem policzyliśmy wszystko i e, zostajemy przy czternastu warstwach wokół garażu.
A wokół całe, wokół jakby nam pozostałej części domu zostajemy przy piętnastu warstwach. O, jeszcze tutaj jeden systemowy szaluneczek zamontowaliśmy. Dałem betonowe dystanse. W tym przypadku akurat on nie zdaje egzaminu, więc można go wyjąć, dać tu wyżej. O tak, gdzieś tu. Eee. Dałem po dwadzieścia cztery centymetry deseczki, żeby było równy, równy odstęp. Więc to będziemy mieli zaszalowane. Oprócz tego będzie trzeba tutaj, bo żeby to miało ręce i nogi, to tu jest blat, tu jest blat, a tu w środek będziemy dawać deski, gdzie tu będzie po prostu grubsza kantóweczka, czy jak tam. I, i tu będziemy kliny wbijać, żeby to ładnie wypionować tą stronę, nie? Zostały jeszcze nam tutaj trzy słupy, tamten jeden, no i ten wielki, przeogromny. Ale to już, a i jeszcze wej-, przed wejściem. Ale to już jutro. Na razie fajrant. Do domu lecę. Lecę, żeby tu z synem obejrzeć dzisiaj wyścigi motocyklowe i drifty u nas w mieście. Także pozdrawiam i, i powrót jutro.